Tecmo prezentuje 1989. I hej, witajcie w Ninja Gaiden. Grze, która powstała na konsolę Nintendo Entertainment System i jest to jedna z najbardziej znanych gier na tę konsolę. Została zapamiętana i ciepło przyjęta z powodu dwóch rzeczy. Pierwszą są cutscenki. Tutaj właśnie widzimy pierwszą cutscenkę, która pojawia się jeszcze przed rozpoczęciem samej gry. No dzisiaj to wygląda śmiesznie, ale wtedy to musiał być solidny kop w jaja. Z kim mój ojciec podjął pojedynek i przegrał? Dlaczego walczył i zginął? Nie jestem tego do końca pewien. Dzień po tym, jak zniknął, w pomieszczeniu ojca znalazłem list zaadresowany do mnie. Napisane było: Ryu, jestem w drodze do pojedynku na śmierć i życie. Jeśli przeznaczenie sprawiło, że nie wróciłem, weź miecz smoka rodziny Hayabusa, udaj się do Ameryki i zobacz się z archeologiem Walterem Smithem. Ryu, niech zawsze kieruje tobą odwaga. Zemszczę się! Nie wiadomo w sumie, jaki jest powód zemsty Ryu, że jego ojciec przegrał w pojedynku. Na kim on chce się zemścić w ogóle, no i jeżeli nie nacisnę nic, to będzie się tak nieskończoność przewijać. Ninja Gaiden, naciśnij start. Okej, no to czas przejść do gry. No i mówiłem, że dwie rzeczy sprawiły, że Ninja Gaiden zostało zapamiętane. No cóż, właśnie pierwszą zobaczyliśmy, a drugą jest poziom trudności. Jest to jedna z najtrudniejszych gier na NES-a. Na razie tak nie wygląda, tam chodzimy sobie gościem, który chyba nie nosi butów z tego co widzę. Bo ma chyba... chodzi na bosaka. Trochę to dziwne, ale dobra, jego sprawa. No i z interfejsu gra może przypominać bardzo Castlevania 1 i trójkę. Jednakże Ryu Hayabusa jest zdecydowanie sprawniejszy od Simona Belmonta. Ale łączy ich jedna rzecz. I ten, i ten odlatują jakieś 5 metrów do tyłu, jeżeli tylko otrzymają obrażenia. Na razie nie ma tu przepaści, bo jak mają być przepaści, jesteśmy na jakiejś podrzędnej ulicy, gdzie wszystko chce nas zabić. A co chce nas zabić? Korsarze, zmutowane psy przebrane za ninja. Naprawdę, nie wiem co to ma być. Właściwie to są korsarze z kaskami motocyklistów. No i zdobywamy jeszcze dodatkowe bronie, na przykład teraz jakiś ogień.
Tutaj właśnie zdobyłem broń, która pozwalała mi się kręcić w powietrzu, obracać się w powietrzu i przy okazji atakować. Ale już ją straciłem, bo miałem jakąś tarczę czy coś. Co tam jeszcze? Mike'i Tysony też są moje śmieci. Mike'i Tysony z wąsami. No i wiele innych. I przy okazji, jeżeli podskoczymy i próbujemy sterować, to Ryu nie doleci daleko. Podobne coś do rozwiązania w Super Mario Bros. No jest to dosyć fajne, ponieważ dodaje takiego realizmu trochę. Wiadomo w końcu w realu, że jak skoczymy w miejscu, to nagle nie polecimy 5 metrów do przodu. Tutaj jeszcze jakieś dziwne goście z fryzurą a la Elvis Presley. I jakąś mam inną broń. Aha, Shuriken Boomerang, który w nieskończoność lata, aż w końcu do nas dotrze. Okej, no to tutaj jakiś bar jest, widzę. Można w sumie poskakać se po słupach, ale nie mam po co. Dobra, czas iść dalej. No przy okazji gra odlicza czas, jak wiele innych gier na NES-a, ale zdążyłem wejść do baru. No i miałem tutaj walkę z Jasonem z piątku 13, który jednak nie był jakiś specjalnie trudny. I o co chodzi? Dlaczego Ryu miał się udać do Ameryki, ale gania po barze, po barach i ulicach i wyżyna wszystkich? Kim oni byli? Chyba za mną podążali. Kto tam? Jakaś dziewczyna. Wynoś się! Zamierzam, ale najpierw... Co do... Zgon? No cóż, szary ekran by na to wskazywał. Ninja Gaiden, akt drugi, ale nie. Ryu przeżywa. Chociaż w nieciekawym miejscu ląduje. Busted. Nie, to będzie wasted. A, gdzie? Gdzie ja jestem? Widzę, że środek uspokajający przestał działać. Kim jesteś? Ciii, nie rób tak dużo hałasu. Mam do ciebie wielką prośbę. Tutaj, weź to i uciekaj. Co to za posążek? Nie ma czasu na wytłumaczenia. Szybko. Hej, czekaj. Kim jesteś? Jest sobie jakąś dziwną babą, która w ciebie strzeliła. Czy nie próbowałaś mnie zabić? Ktoś idzie. Bądź ostrożny. No nie, w sumie skoro Ryu wylądował w więzieniu, to to będzie busted, a nie wasted. Bo wasted to by było w szpitalu. No i chciałbym wrócić do przytulnej celi, ale nie mogę.
To trochę dziwne. Myślałem, że będą jacyś strażnicy, a tutaj są znowu ci z ulicy. A właśnie, jak się rzuca bronią dodatkową? Rzuca się nią naciskając strzałkę w górę, no i strzałkę atak i klawisz ataku. Nic ciężkiego. Dlaczego tak postąpiono? Ponieważ oryginalny pad od NES-a ma poza klawiszami poruszania się tylko dwa przyciski. Dobra, nie idę może po ten bonus. Więc musieli to jakoś rozłożyć. Już były zajęte skakanie i atakowanie, więc musieli zrobić w ten sposób. Nie przeszkadza. Na początku ciężko się przyzwyczaić do tego, ale z czasem jest coraz lepiej. No i tu się zaczyna Ninja Gaiden. Są już w przepaście, wszyscy chcą moje śmieci. I bardzo lubię właśnie ten atak, że możemy się w powietrzu tak właśnie zabijać przeciwników. Tylko że ma to wadę, ponieważ to traci naszą energię. Energię zyskujemy właśnie z przeciwników albo z tych wiszących różnych rzeczy. I niestety nie możemy po prostu zaatakować w powietrzu mieczem często, tylko Ryu próbuje właśnie używać tej broni. Trzeba się do tego przyzwyczaić, no ale teraz mam właśnie ten shuriken, co do mnie wraca, co? No dobrze, wygląda to na wyjście. Czas odlicza, ale mam dużo czasu, to idę dalej. No i tu się zaczyna rzeź. Słabość gier na NES-a to, że przeciwników często zabiłeś, ale oni i tak się zespią znikąd. No patrzcie. O, Ryu to normalnie nowoczesny wiedźmin, może niszczyć pociski w locie. Aj, tutaj spadło, ale nic, teraz trzeba będzie uważać. Kurde. Okej. Na razie nie idzie tak znowu źle. O, zdobyłem tą tarczę, to mogę na Rambo pójść może. Dopóki się nie wyczepię. No, ale akurat się udało. I znów murzyni z szablami. Naprawdę twórcy dziwnie sobie dobierali przeciwników. Nietoperze. Castlevania. Okej. O nie!
Okej, zapauzowałem. No i tak, on będzie się w nieskończoność pokazywał. O, udało się. W ogóle nie wiem, kto to ma być. Nie, patrzcie, co tamten gościu robi. Cały czas skacze tutaj, no. Po prostu żenada. Okej. Ogień dostałem, super. O, właśnie nie pokazałem jeszcze tego ognia. Całkiem przydatne, chociaż bardziej na tych, co stoją wyżej. O mój Boże. Fej numer 1. Jeszcze trzech murzynów. Łaknących krwi Ryu Hayabusy. Jezusa, kim są w ogóle ci w zielonych strojach, no? Kamikadze? Patrzcie, oni mają w pogadzie własne życie. Tamten to przynajmniej stoi, nie spada, tylko rzuca tymi swoimi mieczami. Skutecznie. A ci to po prostu nie wiem, no. <laughs> Skoczył na swojego kumpla. No cóż, nawet jeśli nie macie ochoty poczuć, co to ból, to zawsze możecie sobie posłuchać muzyki z Ninja Gaiden, bo jest naprawdę dobra. Szczególnie z jednego etapu. Okej. <laughs> Króliczek. O. No i to jest właśnie dziwne, przeciwnicy po prostu mogą zniknąć na naszych oczach. Ale dobra, udało się. O. No to kto teraz jest bossem? O ty chamie, trafiłeś mnie. Aj. A już widzę jego taktykę. Zatrzymuję się na chwilę, żeby później zaatakować. Okej. Dlaczego każdy z nich wybucha? Miał, nie wiem, 20 ładunków C4 przymocowanych do siebie, czy co? Kim była ta dziwaczna, ten dziwaczny posążek? I co za kobieta? Coraz bardziej to wszystko robi się podejrzane. Wyruszyłem rozejrzeć się za tym tajemniczym nieznajomym mojego ojca, Mr. Smithem.
Akt trzeci! Kto to? No i mamy starego dziadzia. Musisz być Walterem Smithem. Moje imię to Ryu. Ryu Hayabusa. Hayabambusa. Kto? Ten miecz! Oczywiście! Musisz być synem Kena Hayabusy. Ryu, Ken, Street Fighter? W jego ostatnim liście mój ojciec powiedział mi, że powinien się z tobą zobaczyć. Ostatnim liście? Rozumiem. Więc to wszystko się zaczęło. Kropka, kropka, kropka. Ken i ja byliśmy na ekspedycji w starych ruinach Amazonii. Znaleźliśmy dziwny posąg i kamienną tabliczkę. Na tabliczce było napisane... Czekaj minutę. Chcesz powiedzieć, że ten posąg... Tak, dokładnie. Myślę, że został ukradziony. Ten posąg demona posiada wystarczająco złej mocy, by zniszczyć cały kraj. Demon przybył z ziemi i spowodował na tą ziemię i spowodował wiele śmierci. Ale wtedy Shinobi objawił się, by powstrzymać demona. Shinobi pożyczył siłę smoka i zablokował każde zaklęcie demona, dzięki czemu zdołał go pokonać. Jednakże został pokonany, ale nie umarł. Więc Shinobi uwięził złe moce demona w dwóch posągach światła i mroku. I ciało demona zostało zamknięte w świątyni. To musi być posąg ciemności. A zatem... Patrzcie, jak oni biegną. Czy on porwał to nogami? I teraz to mam. Żegnaj, przyjacielu. Co do... Za nim, Ryu! No dobrze. Dosyć mocne. I znów tutaj murzyni korsarze. A także pumy. O Boże. To zatrzymanie czasu uratowało moje dupsko. No bez przesady, to już nawet koty chcą moje śmieci. W sumie nie znam się na tych wszystkich odmianach kotów, wiem, że lwy to Afryce. O Boże. Może go psu zabiję tym. Niekiedy w tej grze Ryu Hayabusa z ninja zmienia się w jakiegoś gimbusa albo uczniaka, którego wszyscy biją i popychają, bo go nie lubią. No po prostu żenada, no. No na przykład teraz. Wszystko chce moje śmieci. Okej, ale się udało. Przetrwałem.
I klimat zmienił się na dosyć zimowy. Dziwne. Co za miejsce, gdzie w jednej chwili jest wszędzie śnieg. W sensie wiem, że to gdzieś w Ameryce, ale gdzie? To nie wiem. Miasteczko South Park? Gdzie wszyscy chodzą w czapkach, mimo iż jest lato. Jezu, znowu ci kamikadze, którzy mają w pogardzie własne życie, liczy się dla nich tylko, żeby Ryu Hayabusa z bambusa gryzł glebę. No znowu, no. No nie, inteligencja, kurde, na poziomie Ghost Recona. I o, chyba nowi przeciwnicy z bazuką, którzy mają nieskończoność amunicji, nawet nie muszą przeładowywać, no. Okej. D, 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 D. O Jezus, od nowa wszystko. Przynajmniej dobrze, że nie od 3-1. Na szczęście tych z bazuką można zabić, nim podejmą akcję. Daj mi spokój, ptaku. Jezus. Czy mi się zdaje, czy ptaki więcej odejmują niż goście z bazukami albo z mieczami? O Jezus, znowu. I znowu. I znowu. Wszystko chce mnie zabić. O nie! Wszystko świeci. Game over. Ale przynajmniej rozpoczynamy tutaj. To w sumie dosyć uczciwe ze strony twórców, że nie musimy zaczynać całego rozdziału trzeciego. Ani że nie musimy zaczynać gry od nowa, gdyż z tego co wiem, to w Ninja Gaiden 3 amerykańskim mamy kilka kontynuacji, a jak je stracimy, cała gra od nowa, to nie wiem, czemu tak sobie postanowili. W japońskiej wersji jest normalnie. Te ptaki trzeba zabijać, one są najgorsze. Już walić tych kamikadze, przynajmniej mało robią, a te ptaki to latają i za tym graczem. Można se poskakać? Hop, siup, hop, siup, jeb. No. O Jezus.
Na serio, dlaczego w ogóle ptaki chcą śmieci Ryu Hayabusy? Dlaczego nie chcą zabić innych, tylko mnie chcą zabić, no? Nie rozumiem. O, to jest to miejsce, o którym myślę. Tak, Puma chce mnie zabić. Znowu chce mnie zabić. I znowu, i znowu, i znowu. Okej. Darowała sobie, a ptak? O mój Boże, ten ptak jest koszmarem. Jeszcze muszę patrzeć tak, żeby nie trafić na murzyna korsarza. Ale no. Okej, na razie nieźle. W sumie na punktach mi nie zależy, bo punkty nie są ważne. Ninja Gaiden. Byleby przejść to cholerstwo. Okej, to nie było, to poszło całkiem nieźle. O Jezus! Dosłownie przewinęło się całe życie Ryu Hayabusie przed oczami, gdy jakiś matą już wąchał jego smród pod pachami. To w sumie nie jest trudne na razie, tylko ten jeden moment pod koniec, gdzie ptak się zmówił z murzynem, jeszcze z pumą i wszyscy chcą moje śmieci. No nie, no to żenada. Udało się! O mój Boże! No to czas iść spotkać się z bossem. Aha. Dobra, ma łatwą taktykę. Zostawia po tym jak skoczy, co jakiś czas zostawia mini bullet bill z Mario. Ale można je niszczyć ciosem mieczem. Bez większych problemów. Chyba że strzeli tam, gdzie się tego nie spodziewam. Albo skoczy na mnie. Okej. <laughs> Fajna pozycja, Ryu. Po tym, jak zdobyłem z powrotem posąg demona, miałem dziwne przeczucia i szybko wróciłem.
Doktorze Smith! Ju! Światło posągu demona zostało zabrane. Posąg światła? Tak! Twój ojciec i ja. <clears throat> Każdy z nas trzymał po jednym posążku. Na wszelki wypadek. Fajnie wygląda. Więc te dwa posągi, żeby te dwa posągi nigdy nie przeistoczyły się w jeden. Demon spał przez 700 lat i teraz zaczyna się budzić. Kurde, wygląda, jakby był na kacu po prostu, no. Nieważne co zrobimy, musimy go powstrzymać. Zwróć to z powrotem, nie ma wyboru. Musisz zostać ninja smokiem. Doktorze Smith! Doktorze Smith! Za dużo wypiłeś! Co to? Chodź z nami. Gangsterzy. Akt czwarty. Witam, Ryu Hayabusa. Przepraszam, jeśli cię zaskoczyłem. Jesteśmy z CIA, specjalnych pomocniczych jednostek. Nazywam się Foster. Ryu nie wie co powiedzieć, no ale jak się gada z twarzą w twarz z kimś w masce. Przechodząc do sedna, czekaj. Chcę wiedzieć, dlaczego zabiłeś Smitha. Nie zabiliśmy go, ale powiemy ci wszystko, co wiemy. No dobra, macie ładne, stylowe biuro z fajnymi ścianami. W górnym dorzeczu Amazonki starożytne ruiny zostały odkryte. Wygląda na to, że świątynia, która tam się znajduje, została zbudowana ponad 2000 lat temu. Odkrywcą był dr Smith, który studiował te ruiny przez pewien czas. Ale pewnego dnia zamknął, no, zapieczętował ruiny i od tego czasu nikt nie podszedł do nich. Później jednakże jakiś człowiek poszedł tam i przyjął te ruiny. Nazywa się Guardia de Mia. Nazywa siebie Jaquio. To jakiś Francuz pewnie. Guardia de Mia. Francuz. Zgodnie z naszymi nagraniami wygląda na to, że świątynia nie jest miejscem, gdzie oddawano bogom szacunek, tylko tam, gdzie był ten demon. Zatem złe dusze muszą być w posągach, które masz. Dr Smith prawdopodobnie to wiedział. Prawdopodobnie został zabity przez kogoś, kto pracował dla Jaquio.
Fajny posąg, nie? Chciałbym sobie tak położyć w pokoju, jak marmurową głowę Geralta. Kiedy czarny księżyc zaświeci, mrok i cień rozłamią się i demon się uwolni. Oto ostatnie słowa napisane na kamiennej tabliczce. Jeśli ktoś wskrzesi demona, uzyska nieprawdopodobną moc. Wystarczającą, by kontrolować cały świat. Więc wiesz to. Kobieta, która w ciebie strzeliła w barze, była jedną z naszych agentek. Oni cię śledzą. Użyj to i dostań się do ich siedziby. Zdobądź posąg demona z powrotem. Oczywiście uzyskasz zapłatę za swoją robotę. Co jeśli powiem nie? Znasz odpowiedź na to pytanie. W sensie nie uzyska zapłaty? No i patrzcie na tą różnorodność drzew. I oto Ryu skacze ze spadochronem, rozbija się na górze i umiera, koniec. No dobrze, no to jesteśmy już w rozdziale czwartym. No ale dzisiaj się z wami pożegnam na tym właśnie rozdziale. Ogólnie z tego co pamiętam rozdziałów jest 6, więc w drugim odcinku myślę, że zdołam ukończyć całą grę. Jeśli przedtem nie umrę jakieś 20 razy, 50, 100. No nie wiadomo ile. W każdym razie to jest na tyle. W następnym odcinku ruiny Amazonki i pewnie w końcu spotkamy Jaquio. No cóż, to jest na tyle. Cześć!